Witajcie! Jajka są na pewno bardzo wartościowym produktem spożywczym, ponieważ zawierają witaminy, zarówno witaminy z grupy B, takie jak B1, B2, B6, nieco witaminy B12. Zawierają także witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, czyli witaminę A, D, witaminę E, ale także witaminę K. A ponadto zawierają mikro i makroelementy, takie jak na przykład potas, cynk, magnez, wapń. W skorupkach jaj, które są jedzone przez niektóre osoby, również po odpowiednim przygotowaniu, czyli na przykład po zmieleniu, zawarta jest duża ilość węglanu wapnia, a także strontu, który ma wpływ między innymi na nasze kości. Jajka zawierają też niektóre barwniki, między innymi w żółtku znajduje się luteina, pochodna karotenoidów, która ma wpływ na przykład na prawidłowe widzenie. Natomiast w jajkach znajduje się także cholina, lecytyny i również inne składniki o korzystnym wpływie na nasze zdrowie. Bardzo często zastanawiamy się, czy można jeść surowe jajka. Na pewno wiele osób jadło kiedyś tak zwany kogel-mogel, a niektóre osoby jedzą nawet codziennie surowe jajka. Trzeba pamiętać o tym, że w surowym jajku znajduje się awidyna. Jest to białko, które wiąże nam witaminę H, czyli biotynę. Jest to jedno z najsilniejszych połączeń w przyrodzie, a więc kompleks awidyna-biotyna, który powstaje w naszym przewodzie pokarmowym, nie jest wchłaniany. W związku z tym awidyna wiąże całą witaminę H, którą jednocześnie dostarczamy z pożywieniem i jeżeli rzeczywiście jemy dużo surowych jajek i robimy to codziennie, no to mogą wystąpić niedobory witaminy H. Ale tak naprawdę te niedobory praktycznie nie są obserwowane. Natomiast rzeczywiście głupotą byłoby spożywanie biotyny, którą możemy zakupić w postaci suplementów i spożywanie tych suplementów razem z surowym jajkiem. To rzeczywiście zupełnie nie miałoby żadnego celu. Warto też zwrócić uwagę na to, że jedząc surowe jajka istnieje ryzyko zakażenia salmonellą. To ryzyko jest jednak bardzo małe, ale o czym należy pamiętać, że istnieją różne gatunki salmonelli, m.in. Salmonella typhi, paratyphi, typhimurium, enterica, enteritidis i niektóre z tych gatunków, m.in. Salmonella enteritidis, atakują, infekują jajowód kury i w momencie, kiedy już wykształca się jajko, znajdują się one w środku jajka przed rzeczywiście zwapnieniem tej osłonki. W związku z tym samo sparzenie, czy dokładnie wyszorowanie, umycie jajek nie gwarantuje niezakażenia. Czyli te bakterie, salmonella, mogą znajdować się w środku, wewnątrz jajka, w żółtku.
Salmonella ginie w temperaturze około 70 stopni w ciągu kilku minut. W związku z tym powinniśmy gotować jajka tak, żeby w środku osiągać co najmniej temperaturę 70 stopni. Jeżeli gotujemy jajka zupełnie na miękko, czyli to żółtko jest takie lejące, to również istnieje ryzyko zakażenia. Natomiast całkowitą pewność, że nie dojdzie do zarażenia, jest gotowanie jajka na twardo. W temperaturze 100 stopni salmonella ginie w zasadzie natychmiast. Natomiast warto także pamiętać o tym, że jajka mogą być źródłem zakażeń innymi bakteriami, m.in. niektórymi szczepami Escherichia coli, ale także na przykład Yersinia. Natomiast Shigella, czyli czerwonka, pochodzi zwykle od mięsa, a jej źródłem są odchody osób chorych. Czyli tutaj raczej ryzyko zarażenia czerwonką po jedzeniu surowych jajek nie istnieje. Wielu ludzi zastanawia się także, czy należy myć jajka przed włożeniem do lodówki. Powiem Wam w ten sposób, jeżeli te jajka mają być niedługo zjedzone w ciągu 2-3 dni, to rzeczywiście możemy taki zabieg przeprowadzić. W innym przypadku nie, dlatego że na skorupce jajka znajduje się taka osłonka mucynowa, która utrudnia m.in. dostęp tlenu, ale również wnikanie bakterii. Wyszorowanie, umycie tych jajek, zwłaszcza detergentem, niszczy tą osłonkę mucynową, w związku z tym jajko się będzie szybciej psuło. Czyli generalnie, jeżeli jajka mają być dłużej przechowywane, nie należy ich przed włożeniem do lodówki myć. Niektóre osoby chwalą się, że jedzą codziennie bardzo duże ilości jajek i mają tak zwany niski cholesterol. Pamiętajmy jednak o tym, że racjonalna dieta to jest taka, gdzie wszystkie składniki pokarmowe są dostarczane w odpowiednich proporcjach, w odpowiedniej ilości. Jeżeli ktoś je same jajka, czy je bardzo dużo jajek, to taka dieta będzie po prostu nieracjonalna, ponieważ jajka nie mają wszystkich wartości odżywczych, na przykład nie zawierają witaminy C. Warto też zwrócić uwagę, że jajka zawierają dużo aminokwasów siarkowych, takich jak cysteina, metionina, i one w przewodzie pokarmowym, jeżeli nie ulegają całkowitemu wchłanianiu, są wykorzystywane przez bakterie flory jelitowej i z tych aminokwasów siarkowych powstaje siarkowodór, gaz o nieprzyjemnym zapachu. W związku z tym spożywanie dużych jajek może być niekorzystne, dlatego że może powodować gazy, wzdęcia, bóle brzucha i cuchnące właśnie luźne stolce i cuchnące gazy. W związku z tym zapytajcie te osoby, które chwalą się, że zjadają kilkanaście czy kilkadziesiąt jajek tygodniowo, jak intensywne mają gazy i jak przyjemnie one pachną. Moi drodzy, myślę, że to tyle na temat jajek, takich ciekawostek. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie do mnie. Pozdrawiam Was, cześć.